Umówiłem się z nią na dziewiątą, tak mi do niej tęskno już. Zaraz wezmę od szefa konto, kupię jej bukiecik róż. Całuję twoją dłoń, śniąc, że usta twe, przed tobą tyle skroń, bo dobry to tak chce, dobry to tak chce.
Nic o tobie nie wiem, lecz zrobię to, co chcesz. Pójdę aż do piekła i na koniec świata też. I w ogień, i gdzie każesz, bo muszę tak, bo wiem, że coś zrobiłaś z sercem mem.
Posłuchajcie mej piosenki i o litość błagam was. Rzewne tony, rzewne dźwięki wzruszą marmur, beton, głaz. Czy do wyciągniętej ręki wpadnie grosz czy złotych 100? Mnie nie zależy, bądźmy szczerzy, grunt by jakoś szło, już taki jestem.
Miłość ci wszystko wybaczy, smutek zamieni ci w śmiech.
My jesteśmy tanie dranie, dranie, tanie, niesłychanie. Nie potrzeba mnożyć zdań, by wykazać, czym dla pań i dla panów tani drań.
Gdzie ci mężczyźni, prawdziwi tacy, orły, sokoły, herosy, gdzie ci mężczyźni na miarę czasów, gdzie te chłopy? Ja.